Captain DeShant here. We secured the underground route to the coordinates.
I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit B S A A. Operatives of the B S A A were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe.
Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar.
Chris Redfield.
Your reputation precedes you, Mister Redfield. It's an honor.
Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination?
Yes, tensions are running high ever since the change in government.
I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now.
And are not going to be happy to see an American, B S A A or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease.
Well, I'm sure you'll do just fine. Partner.
You okay?
Yeah, sorry. It's nothing. Let's go.
Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day I'll find out.
Hey, hey, huyu mgenzi anafanya nini hapa?
You don't have to get touchy. Let's go.
There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through.
Siema, tutaj DeV, a ze mną jest...
Siema, Szakal.
A to jest Resident Evil pięć.
Tak, nagrywamy z okazji premiery Resident Evil sześć, którego zobaczymy dopiero za rok.
<laughs>
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Bardzo fajnie.
Yes, we read you.
Ja już grę przeszedłem, DeV chyba też, nie?
Oczywiście.
Ale fajnie sobie pograć. Nie ma na razie w co grać. W oczekiwaniu na moje Borderlands. <laughs>
<laughs>
No to jest zawsze <laughs> bardzo uspokajające postrzelać do całej wioski murzynów.
Dokładnie.
Roger that.
Copy. Over and out.
To jest dość długa ta kampania nawet, nie?
Tak, spoko jest. Resident tak zawsze była długa.
Patrz, widzisz jak się zachowują?
Tak, no, typowi murzyni. Nie zdziwiłbym się, gdyby w środku był biały. Asia, Asia! <laughs> O, czarne myśli. <laughs>
Zaraz mnie do worka wrzucą.
Nie, ty jesteś czarny, to <laughs> kurwa swoich nie jebie. Czekaj, biegniemy, nie? Na szybciej.
Ta.
Na co? Kuccenka! I syrena w tle. <laughs> Chris, jakie ma kurwa mięśnie. Ludzia.
Znikli nagle wszyscy.
Zniknięcie zapewne ma jakieś powiązania ze Smoleńskiem. <laughs> No nic, wszyscy znikli, to idziemy do mięsnego.
Dobra. <laughs>
Wiesz co? Czekaj, ja sobie wezmę... <laughs> Tylko to kurwa... To się wygląda bardzo wybornie.
Muchy. Muchy latają.
Da się zjeść. No M jest mapa, nie?
Chyba ta.
No jest jakaś.
Shalloch Akbar.
Good, you're both here. Come.
A, gramy na poziomie normalnym. Mieliśmy okazję tam jakieś nieskończone amunicje, ale...
You too. This way.
Ja to...
No, bo ja to mam to podblokowywane, ale...
Maybe because of the new government, the people around here are a little
Po chuj to wszystko.
Aha, ale zostawiłem sobie R P G, tak więc...
uneasy. You should do what you came here to do and go.
No, spoko, to na bossa.
Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans.
<laughs> Nawet za bardzo nie wiem, jak się tu broń zmieniało, no ale...
R P G zostawimy bez spoilerów, tak, dla kogoś z taką siekierką.
I have your weapons for you here.
<laughs>
Check them. Grab your weapons. The operation's already started.
Oh yeah.
Maksymalną ilość amunicji.
Też.
Aha, na E jest menu tego weź. O, dobra, mam.
Tak, tak, tak.
<laughs> sto naboi.
No nie, jakie mam mięśnie, to aż
Destination coordinates?
Town square's up ahead.
koli w oczy.
Go through there. Alpha team's waiting at the deal location.
Good.
What do you know about Uroboros?
Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project.
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
Doomsday!
You're kidding, right?
You must find a man named Irving.
Uroboros.
He is our only lead.
To będzie takie ustrojstwo, nie? Ale to nie się z tym.
Już tego nie pamiętam dokładnie.
And be careful out there.
Ale wiem, że spoko była ta kampania. A grałeś D w R cztery, nie?
Nie, nie, nie grałem w Resident.
Kurwa, chłopie, to jest dopiero zajebista gra.
To jest pierwsza część, w którą w ogóle grałem.
Taki... To jest tak?
Mhm.
Come on!
Dobra. Ja grałem w te wszystkie części.
A gdzieś, tu się... Tu się też gdzieś biło z tego, nie? Z noża. Jak się... Gdzie się to...
Spację przytrzymaj. Ja kurwa. No, a to najlepiej jak jest blisko ciebie, to szychta po mordzie, nie? I wtedy jest to, że możesz ich na kurwę <laughs> z kopniaków.
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together.
Co to jeszcze chciałem powiedzieć? Ale R pięć, E cztery, co ja gadam?
Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own.
Zajebista gra, chłopie. Zagraj. O, tu jest beczka. Kasiorka. Jaka jest to za tobą? <laughs> Jaki R P G, kurwa, na plecach.
<laughs> Będzie surprise! Obejrzyj. Ciągłe, ciągle ciepłe.
Jeszcze ciepłe, co tu robi?
<laughs> Dobra.
Kurwa, tędy chyba, nie? Czoszki! Patrz na to. A ja! <laughs> Jak naciśniesz dwa razy na F, to wyważasz kopniakiem, a jak naciśniesz raz, to tak powoli, delikatnie, aksamitnie ręką otwiera.
Mhm. Na stole leży ścierwo, to miał być jakiś obrzęd.
To mamy list!
Tu jest zioło. Chcesz sobie, to możesz wziąć. Czekaj, ja mam coś? Ja mam spray jeden.
O, przeczytałem do, do... A nie, to... Ja wezmę, ja będę leczył, jak coś.
A to zostajemy na pół, więc chuj.
Tu masz jeszcze jedno.
Okej.
O! <laughs> Coś krzyczało. Lub ktoś. Tam na górę chyba, nie?
Tak, tak. Gwałt.
No to tego robaka wrzucałem, nie? To w najnowszej części bodajże było, nie?
Bardzo często.
A nie, to było w tym. W, w tym animowanym filmie. Oglądałeś ten? Resident Evil Damnation?
A nie, nie oglądałem. Nie, nie, nie. Znaczy ja uważam, że Resident Evil skończył się po drugiej części, no.
Bo... Ale nie, te animowane fajnie, du du odnoszą się do tych, do gier właśnie bardzo dużo.
A to tak, to słyszałem, no ale właśnie ten, nie oglądałem. Ja tak, chłopie, najlepsze to Resident Evil jeden, dwa i trójka. Jedynka to jest nawet remake, nie? Resident Evil Zero. Chłopie, w odświeżonej grafice wszystko. Na nowym silniku. Tylko właśnie nie ma na P C, to no i to jest ból.
<laughs>
Miesiączka. <laughs> Tak obchodzą afro. Uwaga, będzie krat. <laughs> Z nożem go! Ładnie, Dewuś!
Ileż to w nich trzeba strzelać?
W Resident Evil zawsze tak musiałeś strzelać.
They didn't move like any zombies I've ever seen.
No, no.
To jest taka mechanika, nie? W łeb, no najlepiej w łeb zawsze, nie? W łeb, potem jak się tak kołysze, to podbiegasz i z kopniaka mu jebiesz, nie? Nie masz.
Tu masz amunicję do pistoletu, weź sobie.
Masz coraz no. Kurwa, masz za dużo.
<laughs>
Przez okno.
Tutaj?
Mhm. Kabum!
<laughs> Okej.
Aha.
Okay. <laughs> Amerykani!
Tego raczej nie wygramy. Uciekaj, Dewuś, biegną!
O!
No. Chris mężczyzna, no to musi się zająć takimi sprawami.
Mamuły.
<laughs>
Dobra.
Come in, Kirk.
Tutaj mamy te
Locals were hostile and we had to use force. We don't have any contingency plans for this situation.
roślinki czerwone. Je jak sobie damy połącz z zieloną, to mamy zajebisty ten spray.
What does that mean? Was H Q expecting this?
Zabrałeś tu coś było, nie?
E, granat przeciwpiechotny.
O, okej. Ja mam tylko dziewięć naboi, kurwa.
O! Kozac.
Cooperative, kurwa.
Tak, tu był nawet taki zacny ten. Tu masz pistolet.
Nie, to fajne.
No, amunicję do pistoletu, co ja mówię.
Tak, tak, weźmij sobie. Dużo jest akcji w gier na przykład, że ty musisz odwracać uwagę, a gdzieś tam muszę być na budynku i jebać do gościa. Na przykład teraz ci pod...
A nie wiem, nie wiem czy mi się wydaje, czy ten, y, jak podnosisz amunicję, to daje pięć mi i pięć tobie, ale mogę się mylić.
No. Wiesz sobie, ja teraz brałem złoto, to mogło ci się popierdolić też.
<laughs> Może. No nie zauważ.
Szczurek! <laughs>
Kurde, straszysz. Myślałem, że jakieś zmutowane. No ale pewnie jak pożarły te zwłoki, to...
Zapewne tak. <laughs>
Bratu, masz zieloną i dużo amunicji do pistoletu. Ty musisz przeładowywać pistolet, nie? Ja mam go ulepszonego na full i...
Tak.
jakoś nie muszę przeładowywać, nie wiem czemu. No, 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 jak wcześniej grałem.
A, bo ty masz to save z przeszłej szkoły. Czekaj, ile mam miejsca? A, spoko. Mogę jeszcze to zmutować? Ach, nie mogę. Dobra.
Okej. Poszli!
Panie przodem.
Tak. Z R P G-iem <laughs> jestem.
A, mamy cutscenkę. Zobaczymy, co będzie. Coś czuję, że będzie rozpierdol.
Ja też dość dawno w to grałem, to nie pamiętam już praktycznie.
Aha.
Ale tego dyszla chyba pamiętam. <laughs>
No, kto by nie pamiętał.
O!
Wait a minute.
Nasz kolega.
Nasz talib. O, wujek. <laughs>
Mm. <laughs> Fatality.
<laughs>
<laughs> Takie dyszle w oknie.
To cała wioska jest zainfekowana?
No, większość. Już nie pamiętam, jaka to była to fabuła. Aha, tu jest ten gościu w okularkach taki. Znaczy nie ten, co gadał, tylko ten. Co był w filmach. Blokuję drzwi.
To co, ja mam do nich napierdalać?
Ja blokuję już ten. Szafą. Możesz jeszcze spróbować. Tu jest parę rzeczy do zablokowania. No, dawaj. Przytrzymać musisz.
Aha, tak? Aha. <laughs> Dobra.
Tu w owocach jest ammo.
A ja nie, raczej nie potrzebuję.
No, to ja teraz sobie pozbieram. Dobijają się. <laughs> Drzwiami też będą chyba przychodzić, tak przynajmniej pamiętam. Tam jest granat. Zobaczę, co na zewnątrz. Tu na razie nikogo nie widać.
Wchodzą.
Wchodzą. Widzę. <laughs> Jednemu głowa odpadła. Zmutował skurwiel.
No! Jaka bania.
Tu jest! Kurwa.
Skąd on się tu wziął?
Nie wiem właśnie, chłopie.
I co, mamy tak tu siedzieć?
Nie, chyba uciekać. Otwieram te drzwi. Ja! <laughs> Murzyn był za nimi.
Come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now. Roger that. Just sit tight.
Pewnie.
I'm on my way.
Tu masz amunicję.
Za tobą!
Just hope he gets here quick.
O kurwa!
Mm.
<laughs> W czas.
A, a nas już tam nie ma. O.
Jeb, <laughs> dzięki. Za tobą! Ja!
O, ten... Kurwa.
O kurwa.
Dobra, jestem wolny. Ten dyszel. Uciekajmy.
Ja <laughs> uciekam na górę. Aha, tu jest ten.
Trzeba go załatwić?
Jeb go. Nie wiem właśnie. Strzelam w beczki.
Ja może mu jebnę z tego er pe gie.
Znaczy tego z siekierą na pewno trzeba załatwić. <laughs> Wbił się na ogień.
O kurwa.
Ale mi tu wchodzą. Ja mam granat, spróbuję go użyć.
O! Fuck! Jestem za blisko, żeby użyć er pe gie, czekaj.
To jest. Czekaj, rzuciłem mu tam granat.
Ale mnie kurwa chwytają.
Ja byłem z er pe gie. <laughs> Co go rozjebało? Nie ma go.
Pierdzielisz.
<laughs> Zabiłem go, no.
Zajebiście szybko poszło.
<laughs>
A mi tu, ja tu mam stada, nie? Na sobie.
Czekaj, już ci pomogę.
Jeszcze tego dupka. Co mówił przez ten mikrofon, nie?
Już idę. Aha, kurwa. Cholera. Zanim się przyzwyczaję do tego sterowania, to już...
Jestem tu na dole, idę do ciebie. Za tobą.
There's just no end to them.
A, skurwie.
A!
Jeb mi!
Wycofuję się trochę do tyłu. Chodź tutaj, do bramy.
Ej, to z pięści leje. Idę do ciebie. Zwabmy ich może do tych beczek.
Czekaj, ja mam granat.
<laughs> Patrzcie, co się z nim dzieje.
Mhm. <laughs> Jakie jebło.
Uważaj na boki, bo to są gnoje.
Tu jest skrzynka z bronią.
Wiem, tam jest S M G.
No mam. Ty też możesz podnieść go?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Jak ich tu kurwa rozwalę.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Kurwa.
Cholera, ale rozpierdol.
Patrz, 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 skaczą!
Plecy. <laughs>
Chris, Sheva, how you holding up? I'll be there shortly.
Spróbuj wziąć sobie to S M G.
Czekaj, bo mnie tu biją. Nie ma, ty wziąłeś.
Cholera, no to następny raz ci tam coś dam.
Zaś do.
A pamiętam, że jak rzucałeś siekiery, to mogłeś je wystrzeliwać w powietrzu. Dev, jak się leczysz, to mi powiedz, ja podejdę do ciebie. Jak ty siebie sikasz, to razem się sikamy.
Wysikam?
No. <laughs> Sprayem, nie? W ogóle, kurwa, co za motyw, nie? Spray.
No ile ich tu jeszcze?
Musimy czekać.
Sorry to keep you waiting. I'm gonna take out the door. Find some cover.
No w końcu, ludzie. Uff. <laughs>